Co jest przed nami? No y, tak, wspomniałam, że jeszcze chcę, y, że jeszcze nie kończę na tych dwóch singlach y, współpracy z Sebastianem i to podtrzymuję. A co się wydarzy, no to już nie mogę zdradzać, ale na pewno, y, na pewno jeszcze nas usłyszycie.
Ale czyli już rozmawiacie o jakimś nowym utworze, tak? Już jesteście w trakcie przygotowania?
Y, <laughs> Jakby tu wybrnąć z tego pytania? Mm. Z Sebastianem ciągle jesteśmy w procesie twórczym i niektóre już rzeczy mamy za sobą, a niektóre cały czas gdzieś mamy w pamięci.
W takim razie jaki utwór chciałabyś z nim nagrać jeszcze raz wspólnie?
Mm. No, na pewno taki, który jest bliski i mojej duszy, i, i jego duszy, żeby to łącznie stworzyło synergię i, i, i było to od nas w zupełności. No i było kompatybilne z całym moim materiałem na, na płytę.
Cześć, słuchajcie, zostawcie suba przeambitnym i zostawcie lajkacza. Hej!